Na zlocie ACK Benimar Polska spotkaliśmy pana Grzegorza, który troszeczkę zachęci nas do tego, abyśmy odwiedzili Śląsk. Witam, panie Grzegorzu. Cieszę się, że pan mnie zahaczył, że coś nam pan opowie o Śląsku, aby zachęcić ludzi do tego, żeby tu przyjechali.
Przede wszystkim zapraszam do naszej gwary, po naszemu, nie, po śląsku. Zapraszam was od Katowic, powiedzmy od Nikiszowca. Jest piękny kemping, bardzo, bardzo luksusowy kemping. Jest dużo kempingów na południu Polski oczywiście. Mamy co zwiedzać. Są pałace, jest Pszczyna przepięknym pałacem. Jedyny pałac w regionie chyba południowej Polski, gdzie jest w 95% w pełnym wyposażeniu oryginalnym. Natomiast góra, Tarnowskie Góry, Srebrna Kopalnia, UNESCO, miasto UNESCO, rozbudowują się, remontują całe Śródmieście, ale kopalnia działa cały czas, jest co zwiedzać. Jest co zwiedzać.
Ale można ją zwiedzić, tak?
Oczywiście, cały czas jest przepiękne wrażenia, jest jedna z najstarszych, pierwsze maszyny parowe do zwiedzenia, które pracowały jako pompownie. Jest cały Górny Śląsk, powiedzmy w dół Opolszczyzny i na Dolny Śląsk. Bardzo dużo pałaców do zwiedzania. Jedne są w trakcie remontu, inne są pola kempingowe, są góry bardzo fajne do chodzenia, nie tylko powiedzmy Sudety.
Nie tylko Tatry.
Tak, oczywiście jest. Mamy Bielsko, mamy przepiękne Wisłę, mamy Korbielów do zwiedzenia, jest blisko, jest góry przepiękne do chodzenia i jest dużo kempingów i baza kempingowa jest Górny Śląsk po prostu Nikiszowiec, Katowickiego już jak wspomniałem i wiele, wiele innych atrakcji. Jezioro Nyskie, Jezioro Turawskie z atrakcjami dla motorowodniaków.
I dla wędkarzy, bo Turawa jest znana z sandaczy.
Tak. A bardzo dobre właśnie jest, fajnym miejscem się zrobiło już teraz jezioro Nyskie. Nyskie, Otmuchów, miasto kwiatów.
Też znane.
Przepiękne miasto kwiatów.
Tak.
Maj, czerwiec, lipiec, no, płynie w kwiatach. Więc dolną część Polski zapraszam i jest co zwiedzać. Jest co zwiedzać, jest co oglądać.
Wielu ludzi zna zamek w Książu, a mówi pan, że to wcale nie jest taka atrakcja.
Książ w zasadzie jest z zewnątrz ten wyremontowany. Zapraszam na przykład do Pszczyny, Mysłakowice, inne takie perełki, które warto zwiedzić, bo Książ jest owszem tak, owszem, ale go nasi przyjaciele wykradli. Wykradli go, nie? Nie tylko Niemcy, ale nasi przyjaciele go wykradli.
Ze wschodu, przyjaciele.
No tak. Dziadek mój, powiedzmy, jest zrodzony we Wrocławiu, kolejarz i opowiadał bardzo często, przez 3 lata było wywożone bogactwa z Dolnego Śląska No, które mogły zostać, no, niestety w naszym władaniu, ale tak było jak było, więc darmo mieć tym. No, było, minęło, nie wrócimy. Co się udało odzyskać, to jest. Ludzie niektórzy pamiętają, inni nie, więc warto posłuchać, warto być, nie? Warto posłuchać tych ludzi, autochtonów, którzy jeszcze coś pamiętają. Góra Świętej Anny jest bardzo fajnym, ciekawym miejscem. Tam ludzie władają dwoma językami najczęściej. Często mówią, ja, bo to Niemcy. Nie, nie, Niemcy nie Poloki, nie Niemcy, nie Poloki, no porządne Ślązoki. <laughs> Więc jak tak, dlaczego są podwójne nazwy? Podwójne nazwy tak.
No właśnie, jadąc tutaj, Spotkałem się, mówię, nie, jestem w szoku, jakbym był na Kaszubach.
Kaszeby mają to samo, więc tu dlaczego? Bardzo prosta rzecz. Raz, że nazwy były zmieniane. Poza tym dziadek, który powiedzmy jak wojna szła, czy był we Wehrmachcie, bo nie było innego wyjścia, bo albo kula w łeb, albo do Wehrmachtu, opowiadał wnukowi, że on tam pochodzi z Glogau, nie? No to jest Glogau, to jest Głubczyce, czy chyba Głubczyce, nie? A nazwa niemiecko. I gdzie ten chłopak ma tego szukać, nie? On będzie szukał Glogau, a nie, bo on, ten dziadek nie pamiętał, że to inaczej się nazywa, nie? Że te nazwy, nie, Krapkowice mają swoją nazwę niemiecką i polską, nie? Więc jak opowiadał wnukowi, że on stamtąd pochodzi, to ten wnuk szuka w nazwie niemieckich na mapach. A że się i nie można mieć ludziom za złe, że akurat funkcjonują dwie nazwy. Na wschodnich terenach mamy rosyjskie nazwy. Nikt przy tym, kochajmy swoje małe ojczyzny i szanujmy się nawzajem, nie?
Tak jest.
Jest to takie przesłanie, że my naprawdę, nie, no tutaj jest dobrze na Śląsku i z tymi nazwami i nikomu to nie przeszkadza w ogóle. Nie?
No i w ogóle macie piękną gwarę. Jak ja
Richtig, aby my tak chcieli godać, godałem, że my mówimy, ale to tak, richtig to jest starosłowie, profesor Miodek powiedział, to jest bogactwo starosłowia języka polskiego. To jest starosłów języka i bardzo dużo północne Morawy i właśnie tutaj język to jest najstarszy starosłów języka polskiego. Nie? Więc to były ziemie, ktoś mówi polskie, to są pierwotne ziemie piastowskie i śląskie, dlatego Ślązacy się czują autochtonami i właścicielami tych ziem. Nie? No już nie będziemy tam powiedzmy więcej drążyć tematu, ponieważ mogłoby to świadczyć o jakichś tam nie, przesłankach nie w tą stronę. Natomiast i uważam, że Śląsk jest piękny, jest co zwiedzać, zapraszamy. Widzicie, tu jesteśmy na tym kempingu nowo utworzonym, nie przewidywał gospodarz aż tyle ludzi, a okazuje się bardzo urokliwe, fajne miejsce na weekend, na kilka dni. Zapraszamy na ryby.
Blisko Krasiejowa.
Tak, Krasiejów, 7 kilometrów stąd, Więc jest co zwiedzać z dziećmi jak najbardziej.
Tak, tak.
Dzieci sobie popatrzą i jest ciekawie. Nie?
Panie Grzegorzu, ile czasu pana zdaniem potrzebuje taki karawaningowiec na to, aby właśnie te piękne rejony odwiedzić?
Żeby południe Polski tak na szybko przelecieć, 2 tygodnie nie wystarczy. Na Śląsk, jak mówię, na szybko przelecieć, ja mówię od gór, Beskidów, powiedzmy gdzieś tutaj po Częstochowę, w tydzień czasu się nie ogarnie tak na szybko tematów. To jest tak na szybko i w zasadzie kamperem, bo z przyczepą to w zasadzie się tego nie ogarnie. W Częstochowie jest fajny kemping Oleńka, zresztą sam parking udostępnia, jest, można się podłączyć do prądu za opłatą, ale nie jest to jakieś tam kosmiczne pieniądze, jest wolna datka, więc można w Częstochowie stanąć na Jasnej Górze, pozwiedzać. No także to sama Częstochowa, no piękny obiekt. Góra Świętej Anny, no tam już jest gorzej, nie? Jeśli chodzi
Nie ma kempingu, tak? W pobliżu.
o te sakralne miejsca, jest trudno, poza tym jest to wzgórze, jest dużo prywatnych parkingów, można się kamperem zatrzymać, ludzie są bardzo życzliwi, tak, ludzie są bardzo życzliwi, można wpuszczą na podwórko, mają duże podwórka przygotowane jako miejsca parkingowe, więc też jak ktoś chce pozwiedzać, ale to są takie krótkie wyjazdy.
No to też jest opcja.
Natomiast gdzie indziej jest tak opisane już w tej chwili, Tarnowskie Góry mają dwa takie małe kampingi, no bo to jest też dopiero, <clears throat> że tak powiem,
Na początku drogi.
tak, no bo karawaning, no bądźmy szczerzy, dopiero się w Polsce zaczyna rozwijać i to w dobrą stronę. Oby tak dalej, nie? Zaczynają ci z zachodu nam mówią, no kurczę, dzieje się coś u was, coraz fajniejsze auta, coraz fajniejsze sprzęty ludzie mają, więc dzieje się w dobrą stronę, do tego infrastruktura już też się buduje i to całkiem ciekawa, nie?
Tak. Panie Grzegorzu, w czasie naszej rozmowy przed nagraniem wspomniał pan o tym, bo nie jestem zbyt dobry z historii, wspomniał pan, że Śląsk sięgał po Litwę.
No tak opisuje, tak,
Ale Wielkie Księstwo Litewskie też trochę inne granice miało.
tak, oczywiście. No tak wyczytałem w literaturze. Pierwszy chrzest Śląska był 96 lat wcześniej od Śląska. No mieliśmy mieć króla, którego powiedzmy w drodze do Rzymu insygnia króla śląskiego leżą w Watykanie. No także tak opisuję, to w książkach historycznych jest opisane. No ta historia jest bardzo ciekawa, no bo to jednak jest wielonarodowość. Zawsze byli i Żydzi, i powiedzmy Niemcy, i Holendrzy, i przemysłowcy przyjeżdżali. Także to było państwo zachodnie zawsze. Śląsk był państwem zachodnim, dlatego powiedzmy Górny Śląsk był takim kąskiem łakomym, bo co tu dużo.
Dla wszystkich zaborców.
Tak, dla wszystkich zaborców i dla rosyjskich, dla wszystkich, nie? No bo to było tutaj w zasadzie bardzo, ta industriada bardzo dużo wniosła w rozwój tego regionu, nie?
No ale i całej Polski tak naprawdę.
Tak. No Kędzierzyn-Koźle, no wiadomo, zakłady chemiczne, no produkowały benzyny dla przemysłu wojennego i w ogóle dla motoryzacji, która była w powijakach, więc to jest tutaj dla uzbrojenia dużo rzeczy się produkowało w Kędzierzynie-Koźlu, dlatego było ochraniane. Na szczęście ani alianci, ani inni nie zrobili z tego ruiny, dlatego Śląsk ocalał w całości. Nie? No, bo to jednak dobry zasób był dla wojny, dla przyszłości. Nie?
Tak.
No, zawsze myśleli, że wrócą tutaj, no ale niestety się stało, jak się stało. Nie?
No i dobrze się stało, że Śląsk jest polski, w Polsce.
Dobrze jest.
Ale tak naprawdę Śląsk jest śląski.
Ale Ślązacy mają... Tak, Śląsk jest śląski.
Śląsk jest śląski.
Tu umówmy się, że rdzenne Ślązoki to nie są Ślązacy, nie? My owszem, bardzo, to jest naród, który bardzo chętnie wszystkich przyjmuje i nie ma niesnasek jako takich. Oczywiście jak się ktoś tam chce wyłamać, no to zawsze może się łamać. Natomiast Ślązacy są bardzo tolerancyjni.
Panie Grzegorzu, to na koniec bardzo pana proszę, po śląsku niech pan zaprosi tutaj tak krótko na te piękne tereny.
Wiecie, przyjeżdżajcie ku nōm, nie? Bo jest piykny, fajny Śląsk, jest co oglądać. Gwara mōmy piykno, ôd gōrali po Opolszczyzna, tu zaś inaczyj gŏdajōm, bo za Krzołkiym gŏdajōm, a niy mōwiōm na gęsi, no gãsi, nie? Piyknŏ gwara majōm, nie? Strzelce Opolskie, tu jest piyknŏ Góra Świętej Anny, na Górnym Śląsku to zaś sycymy bardzij, nie? A gōrale zaś tam zaciągajōm po swojemu, nie? Bo to gōrale to ma swoja gŏdka, ale jest przepięknŏ mowa, jest siedem takich dialektów. Raciborsko-rybnicki mają znowuż laski dialekt, nie? Przepiękny dialekt, bardzo ciekawy, więc zapraszamy. Kolorystyka mowy i regionu jest fantastyczna. Jest co, jak z ludźmi się porozmawia, to rzeczywiście jest co oglądać, jest co posłuchać, nie?
Śpiewająco. Panie Grzegorzu, dziękuję panu bardzo. Mam nadzieję, że zachęcimy was do tego, aby przyjechać na Śląsk, aby zwiedzić te piękne miejsca, no i skorzystać z przepięknych kempingów. Panie Grzegorzu, jeszcze raz panu bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.